Halo, panie Darku, żużlowa myśl, zaczynamy. Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na drugi odcinek z serii Żużlowa Myśl, a tytuł Pan Dariusz Ostafiński. Tak więc zapinamy pasy i lecimy z tym odcinkiem. A, i na wstępie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i kto z was nie subskrybuje jeszcze naszego kanału, również ten czerwony guzik z dzwoneczkiem można p***nąć. A kto dzisiaj z ekipy Zakręconych w Lewo wygra ten odcinek? Kto będzie miał najlepszą żużlową myśl? Przekonajmy się już teraz. Siema Grzesiu, witam Cię w drugim odcinku z serii Żużlowa Myśl. Czy jesteś gotowy na kolejne słowo?
No jasne, aż się boję, co to dzisiaj wymyśliłeś.
No powiem, dzisiaj jest petarda i zaraz zresztą usłyszysz. Już Ci zasad nie będę tłumaczył, tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, każdemu wytłumaczyłem, więc wszystko jasne, masz minutę. Tak więc podkategoria pismaki. Jesteś gotowy?
<laughs> O kurde, dajesz, dajesz.
Dariusz Ostafiński, czas start.
A idź pan takim z tematem. Nie chce mi się w ogóle na ten temat rozmawiać. Gość z zakałą polskiego żużla i tyle. Tyle w temacie. Dość, nie potrzebuję minut.
A na drugi rzut jest z nami Rafał. Siema Rafi.
Cześć, witam wszystkich.
No jak wiesz, Mati zabił pierwszym odcinkiem, także dzisiaj zobaczymy, jak ci pójdzie. A już rulesów ci nie będę tłumaczył, wszystko no wiesz, jak powinno wyglądać, masz minutę. I od razu przechodzę do podkategorii.
Dobra.
Podkategoria pismaki. Jesteś gotowy?
<laughs> Tak, dawaj.
Uwaga, uwaga. Dariusz Ostafiński, czas start.
Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem, jak padła kategoria pismaki, wiedziałem, że padnie to szlachetne imię. No cóż, niestety jest to człowiek, z którym mam mentalną kosę. Popełniłem kiedyś taki ładny odcinek, w którym troszeczkę albo nawet i może bardziej skrytykowałem jego podejście do całej dyscypliny, jak i do dziennikarstwa. Moim zdaniem większość artykułów spod ręki tego pana niestety nie powinna mieć miejsca, nie powinna być publikowana, ponieważ wnoszą tyle co nic. A jeżeli coś wnoszą, to głównie niestety spory i jakieś dziwne niedopowiedzenia. Człowiek, który uwziął się na Maksyma Drabika, potrafił wejść w jego życie aż do bardzo prywatnych sfer, co osobiście bardzo mi się mocno nie podobało. Cóż więcej można powiedzieć, no skończ waść wstydu oszczędź, no inaczej tego skomentować nie dam rady. Powiedz mi, Adam, ile jeszcze mam sekund, bo nie wiem, czy się mam dalej rozwijać.
15.
Adam.
15 mówiłem.
15 mówiłeś, dobrze, 15 sekund. Cóż można powiedzieć w 15 sekund?
Teraz już koniec.
Generalnie cieszę się, że ten pan przeszedł do Onetu, bo Onetu nigdy nie czytałem, a sportowe fakty trochę podniosły swój poziom, aczkolwiek i tak mam z nimi dalej mentalną kosę i taką, powiedzmy, nie zaglądam. Nie zaglądam ani na jeden, ani na drugi portal. Cóż, przykro mi, jedyny słuszny Speedway News, pamiętajcie.
A trzecim uczestnikiem naszego kontentu Żużlowa Myśl jest nowy członek zespołu Zakręconych w Lewo, Piotrek Wojciechowski. Witam Cię, Piotrek, serdecznie.
No siemanko wszystkim na kanale. Wreszcie możecie mnie też zobaczyć, a nie tylko poczytać.
<laughs> Dokładnie, także spokojnie, to jest Piotrka debiut tutaj, ale u Rafała ostatnio nagrywał, także wszystko było elegancko. To co, Piotruś, jesteś gotowy?
Zawsze.
Zasady wcześniej Ci powiedziałem, także znasz. Masz minutę, twoja żużlowa myśl na dane słowo lub parę słów czasami może być, także zobaczymy. To co, startujemy.
Oczywiście, lecimy.
No to podkategoria pismaki. Jesteś gotowy?
Tak, na rozprawkę z pismakami zawsze.
Dokładnie. No to mówię twoje dwa słowa. Dariusz Ostafiński. Czas start.
No to co tu dużo mówić, to podejrzewam, że chłopaki będą się bardziej rozwijać na te tematy. Ci, którzy są bardzo nieprzychylni sportowym faktom, bo chyba z tym jest Dariusz najbardziej kojarzony. No co, no dużo afer, dużo jakiegoś takiego kontentu robionego na siłę, gdzieś na kontrowersjach, na plotkach. No dużo głupot ogólnie i mało merytorycznych takich informacji, mało merytorycznej wiedzy. Nie chcę też jakoś tam, nie znam go osobiście, więc nie chcę też się wypowiadać jakoś tak na jego <laughs> temat mega, mega źle, ale no myślę, że spośród tych dziennikarzy piszących o żużlu to raczej taki poziom mocno zaniżający poziom, dziennikarz mocno zaniżający poziom tych całych wypowiedzi i tego wszystkiego, co można w internecie o żużlu poczytać.
5.
Myślę, że się idealnie zmieściłem.
Jest z nami dzisiaj już czwarty uczestnik, czyli Krzysiu Dziamski. Witam Cię, Krzysiu, serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich zakręconych w lewo i witam Ciebie, Adamie.
Także Krzysiu, zasady już znasz, więc nie będę Ci ich powtarzał. Masz minutę.
Wiem.
Tak więc zaczynamy od podkategorii pismaki. Jesteś gotowy?
Oj, chyba tak, ale będzie ciężko.
<laughs> Dariusz Ostafiński, czas start.
Co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tak, no Drabik nie podziękował ojcu, a powinien. Motor Lublin to w ogóle nie powinien się pchać do Ekstraligi, bo to tylko cofnie ich na lata, być może w ogóle ubije ten żużel, a tak poza tym no to wolna Amerykanka tak długo, aż w końcu ktoś się na tym pozna i zrzuci na peryferia żużlowego dziennikarstwa do Interii, gdzie już tam mało kto z takich kibiców żużlowych zagląda. No to w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć kulturalnego o tym panu, który kiedyś aż się zdziwiłem, wyciągnąłem taki stary tygodnik żużlowy sprzed 18 lat, a tam w składzie redakcyjnym Dariusz Ostafiński z Rybnika jakieś relacje niby rzekomo pisał. No a tak poza tym takie plotki chodzą, że Dariusz Ostafiński trafił do żużla dlatego, że w przeglądzie sportowym oczywiście był wcześniej, że z tego działu piłkarskiego przeglądu sportowego wyrzucili za pisanie banialuk, także no, wędruje sobie do Nordaro, pisze kiepsko, pisze kontrowersyjnie, pisze brednie wyssane z palca, a co ciekawe Ekstraliga promuje go do jury przyznawania szczakieli, więc nie wiem, o co tu chodzi do końca.
Finish. I super, dziękuję. Piękna, merytoryczna wypowiedź z nutką żartu, także dzięki, Krzysiu.
No, dzięki również.
Numer 5 to Wojciech Nowakowski. Witam Cię, Wojtek, serdecznie.
Piątka jak pięć jabłek. Cześć, witam wszystkich.
No dokładnie, tak więc drugi odcinek z serii Żużlowa Myśl. Zasady znasz, nie będę tutaj ich powtarzał. Czy jesteś gotowy?
Gotowy.
No to na początek podkategoria, uwaga, pismaki. Czy jesteś gotowy?
No, to pewnie o mnie będzie coś, no.
Uwaga, twoje dwa słowa. Dariusz Ostafiński, czas start.
O, w sumie to już się pogubiłem, on już w tylu redakcjach był, w tylu redakcjach pisał, a w sumie już nie wiem, w której teraz jest na stałe, z którą współpracuje. No, nazwisko uznane, aczkolwiek no powiedzmy, że wiele rzeczy inaczej bym napisał. Z wieloma rzeczami się nie zgadzam. W zasadzie to jest głośne nazwisko, ale to niekoniecznie idzie za tym, powiedzmy brzydko, jakość, no po prostu i tyle. Dziennikarska jakość, no. Coś jeszcze mam powiedzieć, bo w sumie no, nie lubię się wypowiadać o kolegach z branży, ale no powiedzmy, że jest paru dziennikarzy żużlowych, których cenię wyżej. O.
Okej, zostało 15 sekund. Coś chcesz, czy kończysz?
Nie, no wiesz, 15 sekund to mogę jakąś wiązankę puścić, ale to też bez sensu. <laughs> Nie, aż tak nie podchodzę zbyt ostro do tego.
Dobrze, dziękuję Ci, Wojtek.
Dzięki.
A na koniec zostawiliśmy sobie jasną stronę naszego kanału, czyli Magdę Magdziarz. Witam Cię, Madziu, serdecznie.
Witam serdecznie Ciebie i wszystkich.
Dokładnie, Madzia, jak już wiecie, dołączyła do naszej ekipy, także ja się osobiście bardzo cieszę. A czy masz jakiś stresik związany z dzisiejszym pierwszym takim debiutem?
Raczej nie. Na razie nie czuję się zestresowana, to może i lepiej.
No, dokładnie, tak to powinno wyglądać, bo tutaj naprawdę sami swoi, nie ma się czego stresować. Ja już Ci zasady myśli żużlowej przedstawiłem dużo wcześniej, żebyś mimo wszystko wiedziała, jak to wygląda, czyli masz minutę, no i słowo, a czasami parę słów dostaniesz, tak więc Madziu, jesteś gotowa?
Mówiąc, jestem gotowa, możemy ruszać z tym.
Dokładnie, ruszamy z tematem, podkategoria pismaki. Jesteś gotowa na słowa?
Okej. No dobra, czekam, co mi przygotujesz dalej.
Uwaga, uwaga! Dariusz Ostafiński. Czas start.
Więc tak, Dariusz Ostafiński, no myślę, że można go... Jest bardzo wyrazistą postacią w świecie polskiego żużla, w świecie polskiego dziennikarstwa żużlowego i można go lubić albo można go nie lubić. No i wydaje mi się, że każdy kibic żużlowy ma opinię na jego temat. No szczerze mówiąc,
Troszeczkę ci pomogę, Madzia.
nie czytam.
Tak, troszeczkę ci pomogę.
Dobra.
A czy jakie jest twoje zdanie na temat, jak daleko może dziennikarz posunąć się właśnie w swoich artykułach? Czy nie za daleko, czy jednak no, nie ma granic?
No wydaje mi się, że jak w każdym dziennikarstwie zawsze są granice i są pewne tematy, do których raczej lepiej nie poruszać, w których lepiej się wycofać. No to myślę, że jest to reguła po prostu ogólnie dziennikarstwa,
Mhm. I to na koniec, bo już właśnie minuta minęła, to tak na koniec, Madziu, a ty jak daleko potrafiłabyś się posunąć, żeby jakiś zawodnik, który na przykład nadepnął ci na odcisk, no, chciałabyś mu się odwdzięczyć, pstryczka w nos mu oddać?
że tak powinno być. Nie, ja nie jestem mściwa <laughs> w żaden sposób.
No i pięknie, i to mi się podoba właśnie tą jasną stronę, jak powiedziałem, naszego kanału poznaliście dzisiaj. Madziu, bardzo ci dziękuję, oczywiście naprawdę było super, nie było żadnych problemów, tak więc mam nadzieję, że się podobało. Widzisz, minuta to jest szybko.
Nawet nie wiem, kiedy minęło, <laughs> szczerze mówiąc.
No dokładnie, dokładnie. Także Madziu, spokojnie, będą inne kategorie. Ja też rozumiem, że ogólnie w tym świecie dziennikarstwa również dopiero zaczynasz i po prostu, no, jesteś skromną osobą, nie lubisz oceniać, nie znając ludzi, prawda?
Dokładnie.
No, dziękuję ci, Madziu, serdecznie i widzimy się i słyszymy niedługo.
Dziękuję również, do usłyszenia, do zobaczenia.
Pa!
Cześć.
No i dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że drugi odcinek Wam się również podobał. Napiszcie swoją opinię w komentarzach. Kto Waszym zdaniem oczywiście, która żużlowa myśl wygrywa ten odcinek. Tak więc ja wszystkim uczestnikom po raz kolejny raz dziękuję i Wam, drodzy widzowie, za wszystkie łapki w górę i subskrypcje. To tyle na dziś, nie przedłużamy. Pozdrówka, trzymajcie się, cześć!